Oto dzisiaj nastanie się walka średniowiecza. Dobra, co robimy w takim razie? Musimy pilnować tego skarbu. Tak, to jest prawda. Chcesz zobaczyć, co tam jest? Nie, bo to jest nasz skarb, wiesz o tym? No wiem, no to raczej może nie patrzmy. Patrzmy, patrzmy, patrzmy. No, teraz. Ej, co to są za strzały? Ej, ludzie, może to sprawdźmy. Ej, ludzie atakują nas chyba. Co ty gadasz? Naprawdę? Dobra, to ja idę. To ty strzelaj, jakby co. Ej, rzeczywiście nas atakują. No, dobra. Atakujemy, atakujemy. Ja. Pff. Ja. Ja. Pff. Ja. Pff. Ja. Pff. Żyjesz? Tak, żyję. No, co to było? Jesteś do gracie śmierdziele głupie. Ja! Dobra. Generale! Słucham. Straciliśmy! Straciliśmy wszystkich żołnierzy! Tak to. Na pozycję. Biorę skarb! Następna część jutro. O.